Siemanko ludzie, z tej strony Efekto, a to jest kolejny odcinek budowania hybryd. Tym razem zajmiemy się hybrydą y, głównie złożonych z zawodników y, z Ligue jeden i Russian League, czyli Ligi Rosyjskiej i Ligi Francuskiej, plus jeszcze dwóch zawodników z B P L. No może zacznijmy, nie ma co y, dużo gadać. Formacja pięć trzy dwa, w-, zdecydowałem się w końcu spróbować formacji pięć trzy dwa z pięcioma obrońcami, bo jeszcze w tej Fifie nie, nie grałem po prostu tą formacją. No i zaczynamy. Na bramce Mandanda, naprawdę świetny golkiper i mogę go polecić. Nie jest może jakiś wysoki, ale za to świetnie radzi sobie w sytuacjach sam na sam. No i jego parady są naprawdę imponujące. Ma jeszcze dodatkowo tutaj Chemistry Style Wall, więc to jeszcze bardziej czyni z niego większą bestię. Jedziemy dalej. Lewy obrońca wysunięty to Clichy. Clichy, który jest naprawdę dobry, już grałem nim wcześniej, więc wiedziałem, y, co kupuję, wiedziałem, że będzie naprawdę świetnym zawodnikiem, więc nie musiałem się dubać. Na tej pozycji gra również świetnie. Środkowa obrona lewa. <clears throat> Środkowa obrona lewa to Kościelny. Kościelny, który jest naprawdę dobry, wysoki, szybki. Jeśli chodzi o tą formację, naprawdę pasuje. Nie wiem, nie grałem z nim, y, czterema obrońcami, ale jeśli chodzi o tą pozycję, jest naprawdę świetnym zawodnikiem. Środek obrony to Kurt Zouma. Kurt Zouma, który jest naprawdę bestią. Troszkę, y, s-, y, słabo, jeśli chodzi o jego równowagę, y, ale tak to naprawdę jest wysoki i na tą pozycję, y, świetnie się sprawuje. Jako środkowy obrońca ten, y, najbardziej na środku i polecam jak najbardziej spróbować. Ale jedziemy już dalej. Kolejnym zawodnikiem jest Nkulu. Nkulu Dubena, który jest, y, był w FIFA trzynaście lepszy, to zdecydowanie powiem, ale też nie jest jakiś słaby, jeśli chodzi o tą pozycję bocznego, bardziej, y, środkowego obrońcy, to pasuje, ma dobrego pace'a, no i jest spoko ogólnie. Prawa obrona to in form Mario Fernandes. Powiem szczerze, jest średni, jeśli chodzi o tą formację. Na pewno świetny był, o, jeśli chodzi o formację na czterech obrońców, ponieważ jest wysoki, szybki, y, może nie jakoś bardzo szybki, ale jest szybki i silny. A pod tą formację jest bo-, potrzebny bardziej szybszy, y, ten boczny obrońca, bo czasami musi się włączyć do ataku, a tutaj, y, brakuje tego pace'a jednak u niego, ale ogólnie jest bardzo dobrym zawodnikiem. Lewy środkowy pomocnik to Matuidi. Matuidi, który jest, y, naprawdę dobry. Y, grałem też na tej pozycji, co zobaczycie w skrótach, y, Menezem na tej pozycji, ponieważ Matuidi w jednych z meczów dostał, y, czerwoną kartkę, więc musiałem zmienić. No i powiem szczerze, że Menez jest równie dobry, a nawet może lepszy, jeśli chodzi o tą pozycję, chociaż on jest nominalnie napastnikiem oczywiście, y, ale Matuidi jest też świetnym zawodnikiem, już w jednej zbudowaniu hybryd był. Jeśli chodzi o pod tą formację, się sprawdził bardziej. Jest bardziej takim środkowym pomocnikiem, a nie defensywnym. Środek pomocy to Imbula. Imbula, którego znam już z FIFA trzynaście, ale nie z Ultimate'a, z kariery. Grałem nim tam, powiem szczerze, on, to jest taki Yaya Toure troszeczkę. Jeśli chodzi o karierę, później gdy się rozwija, to jest taki prawdziwy Yaya Toure. Tutaj jest troszkę słabszy od Yaya Toure, jednakże jest naprawdę dobrym zawodnikiem, pewnie go nie znacie w ogóle, a polecam wam go jak najbardziej spróbować. Prawy środkowy pomocnik to Honda. Honda, który jest y, dobry, lecz nie jest jakiś wybitnym zawodnikiem, ale musiał tu być, ponieważ daje zgranie moim zawodnikom niektórym. Ale ogólnie jestem z niego zadowolony, nie mogę narzekać, więc naprawdę y, również mogę go polecić. Lewy napastnik, nie lewy napastnik, oczywiście środkowy, ale ten bardziej po lewej stronie to Inform Kalou. Inform Kalou, który jest naprawdę bestią. Nie wiem dokładnie w tej chwili, ile ma bramek, bo nie mogę tego zobaczyć, wy pewnie to teraz widzicie, ale yy, jest naprawdę świetnym zawodnikiem. Ogólnie ten skład jest koksiarski. I ostatnim zawodnikiem w tym składzie, drugim napastnikiem jest Seydou Doumbia. Doumbia, który również jest wspaniały, jeśli chodzi o napastnika, zwłaszcza jeśli chodzi o jego pace'a. Naprawdę masakrycznie szybki zawodnik, do tego świetne główki, no i wykończenia również. Ogólnie ten skład jest normalnie fantastyczny. No mogę powiedzieć, że nie wiem, czy grałem lepszym, oprócz mojego oczywiście Serie A. To ten skład naprawdę, jeśli chodzi o budowanie wszystkich moich hybryd, jest zdecydowanie najlepszy. Grałem cztery mecze i wygrałem e, bodajże jeden mecz trzy zero, drugi sześć jeden, sześć zero i jeszcze jeden, nie pamiętam wyniku, ale zobaczycie to na pewno w skrótach. Więc grałem cztery mecze, wszystkie wygrałem wysoko. No i o, ogólnie gra się e, świetnie tym składem, naprawdę mogę polecić. Zwłaszcza Kalou, który jest oj wspaniałym zawodnikiem. Polecam tego Informa. Nie wiem, jak gra zwykła, e, zwykła jego karta, ale Inform jest znakomity. No to co, kończymy. Ogólnie polecam bardzo wam ten skład jeszcze raz. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. No i na razie.